Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Życie Grace Kelly przypominało prawdziwą baśń. Złota dziewczyna Hollywood, która porzuciła swoją kwitnącą karierę, aby stać się księżniczką. Została księżniczką Monako, poślubiając księcia Rainiera III. Ale czy ta romantyczna historia była tak magiczna, jak wyglądała? Czy życie małżeńskie było naprawdę bardziej luksusowe niż jej życie w Hollywood? Od dawna krążą plotki sugerujące, że jej małżeństwo było znacznie bardziej skomplikowane, niż chciałby w to uwierzyć świat. A dziś, na krótko przed swoją śmiercią, sam książę Rainier przyznał coś, co może zmienić wszystko, co myśleliśmy o ich związku. Jakaż to zatem prawda, którą ujawnił? Zostańcie z nami, gdy odkrywamy ukryte zmagania życia księżnej Grace i objawienie, które zszokowało cały świat. Grace Kelly była zaręczona z innym mężczyzną, gdy poznała księcia Rainiera III. W 1955 roku Grace Kelly udała się do Francji na festiwal filmowy w Cannes, gdzie została zaproszona do zrobienia sesji zdjęciowej na okładkę magazynu z księciem Rainierem III z Monako. Według biografii krótko odbiła do Pałacu Książęcego w Monako na zdjęcia przed powrotem do Cannes. Jej przyjaciółka, gwiazda Przeminęło z wiatrem, Olivia de Havilland, wspominała później w People, że Grace była całkowicie oczarowana, mówiąc, była w stanie zauroczenia. Mimo że spotkanie z Rainierem miało charakter baśniowy, Grace była już zaręczona z projektantem mody Olegiem Cassini. Odkryte listy podczas aukcji Cassiniego sugerują, że była głęboko zakochana w nim, co czyni nagły zwrot jeszcze bardziej zaskakującym. Sam Cassini miał podobno skonfrontować ją w tej sprawie, mówiąc: jednym z powodów, dla których myślę, że poślubisz tego człowieka, jest to, że to najlepszy scenariusz, jaki kiedykolwiek ci zaproponowano. I w wielu aspektach Grace zdobyła rolę swojego życia. Jednak za wspaniałością życia królewskiego, jej małżeństwo okazało się znacznie bardziej skomplikowane niż jakakolwiek romansa hollywoodzka. Lata później, jak opowiada historia Once Upon a Time, Grace zwierzyła się swojej przyjaciółce Charlotte Winston ze swoich żali. Czy zdajesz sobie sprawę, że jeśli moja matka nie była taka trudna wobec Olega Cassiniego, prawdopodobnie bym go poślubiła? Przyznała. Ta jedna decyzja zmieniła całe moje przyszłe życie. Czy Grace Kelly miała małżeństwo aranżowane? Mimo że małżeństwo Grace Kelly i księcia Rainiera III nie było oficjalnie aranżowane, wielu spekulowało, że nie miało nic wspólnego z miłością. Według Once Upon a Time G. Diego Taraborelli, sama Grace zasugerowała, że jej rodzice odegrali decydującą rolę w decyzji, popychając ją do poślubienia księcia.
Ale dlaczego książę miałby potrzebować takiego układu? W tamtych czasach niepodległość Monako zależała od delikatnej umowy z Francją. Jak tłumaczy Grace Kelly w Sekretne życie księżniczki, jeśli rodzina Grimaldi nie wydałaby na świat dziedziców, Monako mogłoby być wchłonięte przez Francję. Przed poznaniem Grace, książę Rainier był w związku z francuską aktorką, która rzekomo nie mogła mieć dzieci. Aby uniknąć tego problemu, Grace musiała przejść badanie lekarskie przed zaręczynami, aby upewnić się, że będzie mogła rodzić dziedziców. Po pomyślnym zakończeniu badania, a po tym, jak jej ojciec zaoferował imponującą posag w wysokości 2 milionów dolarów, Rainier i Grace spotykali się tylko przez 2 tygodnie, zanim się oświadczył. Jednak poza polityką niektórzy uważają, że małżeństwo miało również wymiar finansowy. Według producenta filmowego Roberta Evansa w jego autobiografii The Fat Lady Song, pomysł ten rzekomo pochodził od greckiego magnata transportowego Arystotelesa Onassisa, który posiadał znaczne nieruchomości w Monako. Evans twierdzi, że Onassis miał przekonać Rainiera, mówiąc: dobra żona mogłaby uczynić dla turystyki Monako to, co koronacja królowej Elżbiety zrobiła dla Wielkiej Brytanii. Ich małżeństwo było prawdziwym chaosem. Jak każdy królewski ślub, związek księcia Rainiera III i Grace Kelly w 1956 roku był wydarzeniem światowym. Blisko 2000 dziennikarzy relacjonowało ceremonię, a jak wspominała druhna Marie Rambeau, było więcej prasy niż gości. MGM nawet nakręciło całe wydarzenie, transmitując na żywo do ponad 30 milionów widzów na całej Europie. Mimo że królewskie śluby są zawsze okazałymi wydarzeniami, ten był szczególnie ważny z uwagi na swój kontekst. W okresie powojennym wystawny ślub Grace i Rainiera stał się symbolem nadziei, dobrobytu i idealizowanej baśni lat 50. Ich syn, książę Albert, później wyraził swoje odczucia na temat jego wpływu, mówiąc w magazynie People: to pozostawiło taki ślad w umysłach, co to dla Monako znaczyło, dla ludzi na całym świecie, to coś nie do pomyślenia. Mimo tego marzenia, Grace miała bardziej humorystyczne podejście do całej sprawy, określając wydarzenie jako karnawał stulecia, a nie ślub stulecia. Według księcia Alberta jego matka uznała to doświadczenie za przytłaczające, opowiadając, że podczas swojej nocy poślubnej ona i Rainier byli tak wyczerpani pokazem, że po prostu zasnęli. Czy życie towarzyskie Grace Kelly dobiegło końca?
Jako jedna z najpopularniejszych aktorek Hollywood w połowie lat 50., Grace Kelly prowadziła ożywione życie towarzyskie. Rok 1954 był szczególnie znaczący. Otrzymała swoją pierwszą nominację do Oscara za Mogambo, zdobyła Złoty Glob i podpisała siedmioletni kontrakt z MGM. To także wtedy zaczęła współpracować z legendarnym Alfredem Hitchcockiem, który stał się nie tylko wpływowym mentorem, ale również bliskim przyjacielem. Jednak jej małżeństwo z księciem Rainierem III w 1956 roku brutalnie zakończyło jej hollywoodzką karierę. Zgodnie z Once Upon a Time, Behind the Fairy Tale of Princess Grace and Prince Rainier, próbowała utrzymywać kontakt z dawnymi przyjaciółmi, często zapraszając ich do Monako na oficjalne wydarzenia w pałacu, ale pogodzenie jej dawnego życia z protokołem królewskim okazało się trudne. Kiedy jej przyjaciele zachęcali ją do relaksu i zabawy, Rainier miał grymas, a reakcję tę podzielała jej druhna Madge Tivet Falcon, która pewnego dnia stwierdziła: ta zażyłość niszczy jednym ruchem całą starannie zbudowaną inscenizację wokół księcia i księżnej. Mimo ograniczeń związanych z życiem królewskim, Grace nigdy nie przestała cenić swoich przyjaźni. Nawet w 1982 roku, w roku jej śmierci, podkreślała ich znaczenie w wywiadzie dla 20 sur 20 w ABC, stwierdzając po prostu: moi przyjaciele są dla mnie bardzo ważni. Grace Kelly żałowała, że nie może grać. Nie spodziewała się, że będzie musiała zrezygnować ze swojej pasji do kina, poślubiając księcia Rainiera III. Od najmłodszych lat marzyła o byciu aktorką. Udało jej się zdobyć nazwisko w Hollywood, stając się uznaną gwiazdą. Nawet po latach od przejścia na emeryturę brakowało jej tego. Tęsknię za kinem, przyznała w 1964 roku. Kiedy złapiesz wirusa gry, nigdy się nie wyleczysz. Ale kontynuowanie kariery nie wchodziło w grę, zwłaszcza w obliczu kategorycznego odrzucenia Rainiera. Posunął się nawet do zakazu wyświetlania jej filmów w Monako, publicznie stwierdzając: nie chcę, żeby moja żona pracowała. Jego sprzeciw trwał przez całe ich małżeństwo. Jak relacjonował biograf James Spada w South Florida Sun Sentinel, Grace ostatecznie zaczęła zwracać się ku recytacji poezji jako sposobowi osobistej ekspresji, ale Rainier odmówił uczestnictwa przez wiele lat. To nie był emocjonalnie hojny człowiek, twierdził Spada, a ona nie tylko zmagała się z dezaprobatą męża, ale także wielu Monachijczyków również się temu sprzeciwiało. W 1962 roku, gdy Alfred Hitchcock zaproponował jej główną rolę w Nie ma wiosny dla Marnie, dziennikarz Los Angeles Times przyjechał do Monako, aby zbadać opinię publiczną. Odpowiedzi były bezapelacyjne.
Nie miałabym już respektu, gdyby wróciła do Hollywood, stwierdziła bez ogródek pewna sprzedawczyni. A nasz kraj stracił na prestiżu. Ostatecznie Grace odmówiła roli, rezygnując z kariery, którą tak bardzo kochała. Grace Kelly odnalazła więź z Hollywood. Gdy Grace Kelly zaakceptowała, że jej kariera aktorska jest naprawdę za nią, w pełni poświęciła się roli księżniczki. Podchodziła do swoich obowiązków królewskich z tą samą dyscypliną, wdziękiem i dobrocią, które definiowały ją jako aktorkę. Ale w połowie lat 70. niespodziewana okazja pozwoliła jej częściowo powrócić do jej dawnego życia. W 1970 roku jej były agent Jack Hunter skontaktował się z nią z unikalną propozycją. 20th Century Fox chciało włączyć ją do zarządu, czyniąc ją pierwszą kobietą na takim stanowisku. Ku zdziwieniu Cantora Grace zgodziła się. Wypełniała zwykłe obowiązki członka rady, czuwając nad interesami akcjonariuszy, zatwierdzające budżety, tego rodzaju rzeczy, jak później wspominał w Once Upon a Time, Behind the Fairy Tale of Princess Grace and Prince Rainier. Ale dla Grace głównym magnesem nie był tylko aspekt biznesowy, lecz możliwość powrotu do świata rozrywki. Spotkania zarządu odbywały się w Los Angeles i Nowym Jorku, co dawało jej wymówkę do podróży. To były dary z nieba, miała powiedzieć Cantorowi. Jak wyjaśniła pewnego dnia, umożliwia mi to oddalenie się od Monako, przynajmniej 4 razy w roku. Czy książę Rainier III i Grace Kelly mieli ze sobą romanse? Poza ich bardzo różnymi pochodzeniami, które naturalnie wywołały pewne napięcia w ich małżeństwie, Grace Kelly i książę Rainier III musieli także zmierzyć się z trudnościami w swoich relacjach międzyludzkich. Krążyły plotki o niewierności w obu kierunkach, co dodawało dodatkowej komplikacji do ich związku. Według biografii celebrytów Wendy Lee, Rainier szybko oddalił się od małżeńskiej wierności. W swojej książce True Grace Lee twierdzi, że już w pierwszym miesiącu po ślubie książę miał być zaangażowany w przynajmniej 3 inne romanse. Grace była upokorzona i niezwykle nieszczęśliwa, pisze, opisując otoczenie księcia jako niegodne polecenia. Grace wydawała się świadoma niewierności swojego męża. Mówiła podobno swojej fryzjerce: wiem, że mój mąż ma romanse z innymi kobietami. To bardzo frustrujące dla mnie i to mnie bardzo uszczęśliwia. Każda z tych rzeczy zdradzających, Grace miała odnowić niektóre ze swoich dawnych romansów. Rzekomo odnowiła znajomości z Marlonem Brando i Frankiem Sinatrą. Niektóre relacje twierdzą nawet, że ona i Sinatra spędzili razem prywatne chwile w Cap Ferrat, gdzie ich romans trwał przez kilka lat. Ich życie rodzinne nie było szczególnie zharmonizowane. Grace Kelly i książę Rainier III mieli troje dzieci: księcia Alberta, księżniczkę Caro i księżniczkę Stefanii. Dla ogółu społeczeństwa ich rodzina wydawała się idealnym wcieleniem płodności i bajkowego dobrobytu.
Ale za murami pałacu dynamika rodzinna była znacznie bardziej skomplikowana. Przez dużą część ich dzieciństwa dzieci Grimaldi były głównie wychowywane przez swoją nianię, Maureen. Dla mnie i mojego brata Maureen była kluczową postacią w naszym życiu, dzieli się Caroline, księżna Monako, wskazując na Alberta II z Monako. Kiedy byliśmy mali, byliśmy prawdopodobnie bliżej naszej niani niż naszych rodziców. Wspomina nawet, że ona i Albert płakali co roku, gdy Maureen wyjeżdżała na wakacje. Nie znaczy to, że nie mieli żadnego związku z rodzicami. Albert, w szczególności, był bliżej swojej matki niż swojego ojca, notorycznie zdystansowanego, może dlatego, że rozumiał, co ona poświęciła, aby być tam. Przybycie tu i konieczność zachowywania się w określony sposób musiało być dla niej trudne na początku, przyznał, dodając, że nigdy nie słyszał, by narzekała. Co do Rainiera, przyznał później, że żałuje, że nie był bardziej obecny jako ojciec. Największym żalem jest to, że nie byłem wystarczająco dostępny, by opiekować się moimi dziećmi w ich młodzieńczych latach, powiedział pewnego dnia. A teraz jest za późno, by nadrobić stracony czas. Czy Grace Kelly miała depresję w swoim małżeństwie? Po zostaniu księżną Grace z Monako była hollywoodzka ikona, miała trudności z odnalezieniem szczęścia w swoim nowym życiu. Zgodnie z High Society, The Life of Grace Kelly, miała pewnego dnia zwierzyć się dziennikarzowi: nie oczekuję być szczęśliwa i nie szukam szczęścia. Choć biografia podkreśla, że nie była stale w depresji, przyznaje, że przechodziła przez okresy smutku i osamotnienia. Sama Grace wskazała na wyzwania związane z adaptacją do życia w Monako. W wywiadzie z 1982 rokiem dla 2020 stwierdziła: kraje śródziemnomorskie nie akceptują łatwo zmian. Jej doświadczenia były często porównywane z życiem księżnej Diany, która również zmagała się z trudnościami w życiu królewskim. Interesujące jest, że obie kobiety się spotkały, a Diana później wspominała ten moment. Pamiętam moją wstrzechę z księżną Grace i jak wspaniała i spokojna była, ale pod tym wszystkim było coś mrocznego. Widziałam to. W przeciwieństwie do Diany, Grace nigdy otwarcie nie mówiła o swoich zmaganiach z depresją. Mimo to łatwo jest sobie wyobrazić, jak trudne musiało być dla niej porzucenie hollywoodzkiej kariery i przystosowanie się do zupełnie nowego świata. Jak podkreślił biograf Jeffrey Robinson, zaraz po ślubie z księciem Rainierem III natychmiast znalazła się w wirze obowiązków królewskich, nie znając nawet języka francuskiego. Książę Rainier III i Grace Kelly nigdy naprawdę nie mieli intymności.
W podobny sposób, w jaki paparazzi natarczywie ścigają brytyjską rodzinę królewską i ostatecznie przyczynili się do tragicznej śmierci księżnej Diany, książę Rainier III i Grace Kelly mieli bardzo niewiele intymności, niemal żadnej. Jak wyjaśnił Jay Jorgensen, autor Grace Kelly Hollywood Dream Girl, Grace mówiła tylko o czasie, zauważając, że nie zdała sobie sprawy, jak rzadko będzie mogła spędzać spokojny czas tylko z mężem. Mówiła, że chce trochę intymności. Ciekawe jest, że w momencie ich ślubu w połowie lat 50. Monako wcale nie było jeszcze luksusowym placem zabaw dla bogatych, jakie jest dziś. Biograf Jeffrey Robinson opisuje to jako zapadła dziurę, podkreślając, że elektryczność i hydraulika były godne XIX wieku we Francji i że nawet telefony nie działały. Przy takim zmianie stylu życia i stałym nadzorze, jaki narzucał jej status królewski, nic dziwnego, że ich małżeństwo często bywało skomplikowane i męczące. Brak intymności dotykał nie tylko Grace i Rainiera, wpływał także na ich dzieci. W wywiadzie dla 2020 w 1982 roku księżna Grace ujawniła, że paparazzi byli na tyle natarczywi, że jej córka, księżniczka Stephanie, musiała być ukrywana w bagażniku ich samochodu, aby dotrzeć na zajęcia gimnastyczne, by paparazzi jej nie śledzili. Czy książę Rainier III i Grace Kelly naprawdę się kochali? Po śmierci Grace Kelly w 1982 roku wiele osób wypowiadało się o trudnościach, które miała w swoim małżeństwie z księciem Rainierem III. Ale możliwe jest także, że jej decyzja o porzuceniu Hollywood była po prostu świadomym wyborem objęcia nowego życia jako żona i matka. W wywiadzie dla 2020 tego samego roku Grace nawiązała do nieustannych plotek, które tabloidy rozprzestrzeniały na temat jej małżeństwa. Paparazzi wymyślają historie, wymyślają romanse, mówiła. Według prasy mój mąż i ja ciągle rozwodzimy się, co wcale nie jest prawdą. Chociaż plotki o niewierności towarzyszyły Rainierowi przez całe ich małżeństwo, niektórzy sądzą, że naprawdę kochał Grace. Według moich dni z księżną Grace z Monako, książę Rainier nigdy nie otrząsnął się po stracie Grace i nigdy się nie ożenił ponownie. Ich syn, książę Albert, potwierdził to uczucie w programie In Depth with Graham Bensinger, stwierdzając, że jego ojciec był głęboko poruszony z powodu zniknięcia Grace i że nigdy już nie był tym samym człowiekiem po wypadku. Grace Kelly zmarła 14 września 1982 roku w Monte Carlo, po tym jak doznała udaru mózgu prowadząc samochód. Następnie wypadek, który miał miejsce w Cap d'Ail na Lazurowym Wybrzeżu, okazał się śmiertelny.
Czy rodzina królewska Monako jest przeklęta? Podobnie jak wiele innych historycznych dynastii, rodzina królewska Grimaldi rzekomo dotknięta jest przekleństwem, które ma już kilka wieków. Pochodząca z Genui w Włoszech, rodzina Grimaldi oficjalnie przejęła kontrolę nad Monako w 1419 roku. Prapradziadek księcia Rainiera III Albert I był władcą, który wprowadził pierwszą konstytucję monachijską w 1911 roku. Ale znacznie wcześniej nad rodziną ciążyła mroczna legenda. Zgodnie z legendą, w XIII wieku książę Rainier I porwał i zaatakował kobietę, którą uważał za piękną dziewczynę, aby odkryć, że była to czarownica. Według historii rzuciła ona przekleństwo na linię Grimaldi, mówiąc: nigdy żaden Grimaldi nie pozna prawdziwego szczęścia w małżeństwie. Czy to prawda, czy nie, historia nie była łaskawa dla tej rodziny. Jak zauważyło The Independent w sarkastyczny sposób, skandale, rozwody i plotki o niewierności prześladują ich od dekad, do tego stopnia, że niektórzy nazywają ich najbardziej dysfunkcyjną rodziną w Europie. Biorąc pod uwagę dobrze udokumentowane problemy w małżeństwie księcia Rainiera III i Grace Kelly, w tym plotki o niewierności i tragiczna śmierć księżnej Grace, łatwo zrozumieć, dlaczego wielu sądzi, że legendarne przekleństwo Grimaldi nadal ma moc. A co wy o tym myślicie? Czy życie królewskie Grace Kelly było tak tragiczne, jak się mówi? A może to po prostu cena, jaką trzeba zapłacić za poślubienie księcia? Dajcie nam znać, co sądzicie w komentarzach poniżej. I nie zapomnijcie polubić, subskrybować i włączyć powiadomienia, aby niczego nie przegapić w naszych badaniach na temat królewskich tajemnic i hollywoodzkich legend.